Cześć, witam Was ponownie. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić najprostszą i najsmaczniejszą sałatkę z pomidorów. Zapraszam do oglądania. Cztery pomidory malinowe opłukałem pod bieżącą wodą, a następnie kroję je na mniejsze kawałki. Do tego szczypiorek, koper, pół cebuli kroję w drobną kostkę. Gdy wszystkie składniki mamy już gotowe, dodaję dwie łyżki octu balsamicznego, dwie łyżki oliwy, dodaję jedną łyżeczkę miodu, jedną łyżeczkę musztardy stołowej i doprawiam solą i pieprzem. Całość dokładnie mieszam i nasze pomidory są już gotowe. Życzę smacznego. Cześć i do zobaczenia w kolejnych filmach.